Wysłużone spodnie i przedarte skarpety dalej mogą być modne. Powtórne wykorzystanie tkanin to najprostszy sposób na to, by nadać ubraniom indywidualny charakter. Szycie daje drugie życie. Z pomocą igły, nitki czy maszyny stare rzeczy posłużą do stworzenia nowych, na przykład w postaci ubranek dla lalek lub naprawy tych nieco zniszczonych. Twój pomysł i zdolności manualne to gwarancja krawieckiego sukcesu. Pamiętaj, nie wyrzucaj, wykorzystaj, zatrzymujesz, więc zyskujesz.